Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Asterix. Zaczęliśmy już na czwartym levelu, no bo, no bo tam to było bardzo trudne. Pokazać wam? Dobra, już nie mogę, ale tam było jakieś tam bier, to prezenty prowadziło i to było tak, i musieliśmy przez to przejść i to mnie tak wkurzało. No, <laughs> no to mnie tak wkurzyło, że mówię, mówiłem, że oduszę tą grę. Po prostu się tak wkurzyłem, ale... I ży- no i zapomniałam, życzę wam bardzo wesołych świąt z tej okazji, że, że już niedługo święta, no i kto już napisał list do Mikołaja, może ten zostawił łapkę w górę. O nie, no. I tu, i tu symulator złego Mikołaja, który chce porwać wszystkie, wszystkim dzieciom prezenty. I wy, i musimy uratować te prezenty, przechodząc ten parkour. A m- oby. No i dobra, przeszliśmy kolejny level. Teraz idziemy po czekoladce. Aha, <laughs> myślałam, że to będzie y, ten. U, tu tak wygląda, jakby to bardzo ścinało. O, tu, ona się tak rusza, jakby bardzo ścinało. Tak naprawdę nie ścina. Dobra, idziemy po czekoladzie. A, zapomniałam. Dobra. Tutaj powolutku, bo ja gram na tablecie. Nie, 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 nie. Powolutku, powolutku, nie spieszmy się. Wow, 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 jest! Jest, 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 jest. Teraz idziemy po dobrych ciasteczkach, co bym zjadł. Chyba to są... Co? No nie, już byłem na ostatnim. Nie. Ile tu jest? osiemnaście leveli, okej. No wcześniej tak przeszłem. Kurde. Oszukało mnie chyba. Dobra, spróbujmy sobie. No nie mogę całkiem nawet. Tylko tak. Aha, dziewczyna se... Ktoś se tu zginął.
What? Właśnie teraz przeszłam, gdy, jak widzieliście. O nie, Mikołaj tutaj ten zły. Musimy przejść tu, no to przejdziemy sobie koło niego. Wchodzić. Tego nie mogę wejść. Halo, proszę pana, panie Mikołaju. Czego nie mogę wejść? Panie Mikołaju, czego ja tu nie... Oknem mam uciec? Oknem mam uciec, on wskazuje? Jakie sprytne! Po prostu ich za duszę, no po prostu. Dobra, robimy do, dziesiąt- do dziewiątego, no i skończymy, bo nie chcę bardzo dużego nagrywać. Bo już... No, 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 no. Jest, to jest... Tak, tak ten gość wskazywał na to okno. No i jest dziesiąty, no i pożegnamy się. Czy, no to dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.